Przygotuj najlepszy pasztet wielkanocny. Na początek będziesz potrzebować duży gar. Karkówkę pokrój w kostkę około 2 cm na 2 cm. To samo zrób z wątróbką wieprzową oraz drobiową. Karkówkę podsmaż na mocnym ogniu. Następnie dodaj wątróbkę oraz drobiowe serca. Dodaj marchew, seler, pietruszkę oraz cebulę i czosnek. Dopraw wszystko solą oraz pieprzem. Dodaj również grzyby, liście laurowe oraz ziele angielskie. Jeżeli szukasz najlepszej jakości garnków, wejdź na sklep bestpan.pl z kodem Pasja do gotowania otrzymasz 20% rabatu. Całość wymieszaj i duś do miękkości. Następnie wszystko zmiel w maszynce do mielenia. Do zmielonej masy dodaj 4 żółtka oraz sporo gałki muszkatołowej. Wymieszaj i dodaj ubitą pianę z 4 białek. Przełóż do naczynia, na górę posyp majerankiem, piecz w 180 stopniach Celsjusza przez 60 minut. Następnie wystudź. Smacznego! Zostaw lajka oraz follow.